Słyszysz? Rap gra. Miałem to wszystko w swoich młodocianych snach. Chciałem malować pędzlem, to było moje serce. Dzisiaj tobie, Boże Ojcze, ja jestem wdzięczny wielce. Nie stałem w kolejce do tego sklepu. Dostałem metkę, wykorzystałem ją. Dzisiaj tworzę i buduję duchowy dom. Chcę być ziomkiem, a nie pionkiem. Chcę być bohaterem, ja chcę tato ciągle miej serce szczere. Chociaż afera ogarnęła mój kraj, nastolatka woli wybrać toksyczny haj. Ty o życie dbaj, masz jedenaście lat. Młoda dziewczyno, przed tobą cały świat i przed tobą chłopak, trzeba otwierać usta. Bo rap nawika to jest nawika tłusta, tak jak wołowina, dzisiaj bez kości. Duch Święty na tej sali gości. Jest tata, dziecko na rękach, my zatopieni w hip-hopowych dźwiękach. A ja nie pękach, ja błogosławię was. Rap gra, mamy tutaj dobry czas. Rap, rap, rap. Pozdrawiamy ciebie, ej polski brat. Rap, rap. Pozdrawiamy ciebie, ej polski brat. Rap, rap. Pozdrawiamy ciebie, to tysiąc wat. Rap, rap. tysiąc trzysta wat na tej scenie. Jesteśmy razem w tej arenie. K O L Song, ziomek z Gdańska. Dzisiaj bez picia, jarania i pijaństwa. Bardzo kulturalnie, chrześcijański hip-hop wygląda banalnie. Ja nie ubliżam, ja nie obrażam. Jestem dealerem, co miłością zaraża.
Yeah. A słuchajcie, teraz nowy refren. Ja mówię, gdzie rap gra, a wy rap gra tu. Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Ja też upadłem, człowieku, na sam dół. Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Lecz ręka Pana sięga na sam dół. Ej, nie bój się, Konson to nie bok. Flow płynie jak winogronowy sok. Więc teraz jadę prosto z głowy. To flow popłynie jak sok winogronowy. Są tutaj dzieci, są także dorośli. Ej, wiesz, to jest o soku z winorośli. Ej, sprawdź to, beat jest już zapętlony. Wiesz, sok ma kolor czerwony, tak jak czerwona krew, która została przelana z sińców i ran Pana. Nie musisz już ciężarów swoich dźwigać. Tak, chłopaku, możesz wolny śmigać. Tak jak ten styl uwolniony będziesz ty i spełnią się twoje kolorowe sny. Sprawdź tutaj razem my, ja i ty, ziom, ja i ty. A gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Czasami człowiek upada na sam dół. Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Jak gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Ja teraz latam, bo zaufałem mu.
Warsztat hip-hopowy dla młodych ludzi. Celem podstawowym jest do życia ich obudzić, zostawić inspirację i prosty przekaz. Rozwijaj się, dzieciak, na co czekasz? Świat ucieka, a wskazówka leci. Słoneczko nad każdym z was będzie świecić. Gdzie rap gra? Rap gra tu! Bo gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! I niech to gra do końca świata. Pamiętaj o tym, że kocha ciebie tata. Zapłata została już uiszczona. Traktuj Boga jak duchowego zioma. Piona dzieciak od Pana Jezusa. Diabeł chciał z Boga zrobić lamusa, a dostał klapsa. Ja przypominam, w tym się cały rozdział przypomina. Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Słyszysz, dzieciak? Fiu, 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 rap gra tutaj. Ja oddaję głos do studia. To spotkanie to nie chwila nudna, to inspiracja dla młodych ludzi. Jezus chce dziecko do życia obudzić. Błogosławimy symbol męstwa, symbol życia, a nie symbol przekleństwa. Jezus moim Panem.
Yeah.
Boże Ojcze, jestem twoim fanem. Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Dzieciak, słyszysz? Bóg cię kocha, fiu, fiu.
Yeah, sprawdź to, ha, yeah, ja też idę z nim. Rym do bitu przyklejony jak do paznokcia tips. Czasem popieczony jak ten chips. Wiesz, czułem się zdeptany, ale tutaj ziom nowy rap jest grany. Z mocą ducha, każdy dzieciak słucha. Twoje serce niechaj pasją wybucha. Yeah, yeah, zbliża się nowe, sprawdź to, to są momenty wyjątkowe. Aj, yeah, nie myślę o dragach, tutaj jest Warszawka, ej, pozdro Praga. Pabianice, wyjdziemy na okolice, tak, poprzemieniać dzielnice. Tak, mówię ci, nie jest łatwo, ale to my mamy w sobie takie wielkie światło, które rozproszy wszelki mrok. Tak, my cały kraj wprawimy w szok, bo gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Tak, gdzie rap gra?
Rap gra tu!
A gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Właśnie tak, wszystko w hołdzie mu. Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Tak, gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Gdzie rap gra?
Rap gra tu!
Ja moje wersy dedykuję mu, a
Gdzie rap gra? O tym mówił Kola. My używamy majka jak kibic baseballa. Spełnia się wola ukochanego Boga. On dał talent i postawił mnie na nogach, kiedy leżałem jak śmieć zdjęty jak kartka papieru. Dookoła było wielu tych, którzy mówili mi, nic z ciebie nie będzie. Bóg stanął obok mnie w pierwszym rzędzie. Alfa Omega zasłonił mnie, dzisiaj żyję.
Jezu błogosławi cię, jest rap, disco, jest rock, wybieraj swoje, dzieciak, zobaczysz szok. Kolejny rok będzie zmieniał duch. Ja używam Biblii, tak jak narkoman dwóch. Dwóch, ale jest jeszcze trzeci. Jezus za tobą w swej miłości leci. On kocha dzieci, błogosławi tatę. Żyj chłopak prawdą, a nie schematem. Czerwony dywan na naszego króla. Ktoś chciał z Pana Boga kiedyś zrobić żula.
Yeah.
Się nie udało, się mówi o tym śmiało, że Słowo Boże, kola jest jak ciało. Słów mało, albo słów wiele. Kocham Boga, Torcia, nie tylko w niedzielę. Prywatnie też, w tygodniu dla dzieciaków. Wy używajcie rozumów jak plecaków. Załaduj tam wiele kamieni. Nienawiść i agresja nigdy nic nie zmieni. Możesz być twardzielem z warszawskiej Pragi. Po latach będziesz żył na wzór łamagi. Bądź bohaterem w wojsku Pana. Mów o nim w praskich bramach, że Jezus kocha, że Jezus bierze. Wszystko mam zapisane na papierze. Cały brud wziął w swoje ramiona, traktuje go serdecznie, jak swojego zioma. Piona tato, jeszcze parę lat. Ja będę walczył, zmieniał ten świat i ty was, gdzie rap gra? Uf, fiu, fiu, ciągnie w rytm, ale zaraz to skracamy. Dzieciaki, odpalamy teraz duchowe plecaki. Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Gdzie rap gra? Rap gra tu! Boże Ojcze, to dla Ciebie groove.
Yeah, aha. Sprawdź to.
Słuchajcie, bardzo, bardzo wam dziękujemy.